Cześć, pozdrowienia z Edynburga. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam naszą wyprawę z Gliwic do Szkocji. Teraz pora wracać. Niestety, ze względu na awarię sprzętu, jedno GoPro padło zupełnie, a drugie GoPro w najbardziej niespodziewanych momentach odmówiło zapisu dźwięku. Musiałem bardzo, bardzo pociąć ten materiał. Zapraszam na koniec filmu na podsumowanie kosztów tego wyjazdu. Zapraszam również do subskrybowania kanału. No i do usłyszenia znowu wkrótce z trasy. 2421 km przejechaliśmy od domu.
Dobra, się zmienić. Ale no nie będziemy tam siedzieć długo, co?
Otwórz okno. Nie, widzę, już się boisz.
No.
Nie, będziemy się na 18 coś.
Nie, tam godzina, bo tu musimy jeszcze wrócić i coś innego pooglądać, nie?
O panie. Jaki mokry ten bus.
Bo to można sobie tutaj też pochodzić, nie?
No.
Gdzieś tam se chodzą.
Co pochodzimy potem jeszcze, jak będziemy wracać.
To trzeba zostawić auto i ten.
Ale pachnie taką solą.
Tak, tam możemy z tyłu zostawić auto.
No tam.
Na razie, żeby
Barierki są fajne, bo one wskazują ten.
głęboko.
Tak. Więc jeżeli nie ma tej barierki, to jest zanurzona, to nie jedziesz. To lepiej nie jedziesz.
O panie, ale oni tu szukają różnych rzeczy. Patrzcie, tu jest parking w ogóle. Tu sam możemy stanąć, jak będziemy wracać. No bo się tłucze tam koło.
No.
Dobra, postanowiliśmy skorzystać z ładowarki GridServe'a. Zobaczymy, jak to działa.
Bierzesz ten czy nie bierzesz?
Tak, zabiorę sobie kartę i zabiorę sobie kamerkę. Tak. A jak to należy zrobić? Należy podłączyć samochód. Strasznie. A, słabo się to jedną ręką robi. Dobra, teraz należy dotknąć kartą.
No nie.
No i co? I już. Tyle. Dotknąłem kartę. Skasowało mi funta. I auto się ładuje. Dobra, wzięliśmy kawę na wynos.
Jakieś tam szejki. Nic więcej. Już w tym czasie się auto naładowało na 150 km zasięgu. Dużo więcej niż chciałem. Bo jedziemy teraz do Derby, nagrać tam kawałek materiału o radionawigacji.
11 minut.
No 11 minut w sumie nas nie było. Tak, ile? No tyle.
Wojtek, podrzuć mi jeden z tych ręczników tam.
Drogo dość w porównaniu do ceny Tesli.
Nie, nie, nie chcę rozkładać. Chcę mieć na...
Jak jest za darmo, to jest wszystko drogo. Znaczy w sensie jak ładowanie jest za darmo, to każda cena jest droga. To koniec naszej wycieczki. Wracamy, wyjechaliśmy właśnie z Londynu. Znaczy
In 1 mile, keep right to stay on M25 towards M20.
zasadniczo nie wyjechaliśmy jeszcze z Londynu, ale wszystko jest na dobrej drodze. Wstaliśmy okrutnie wcześnie, jakieś 17 po czwartej rano. Oj, to będzie ciężka podróż. Planujemy to zrobić na skoka, czyli po prostu jedziemy bez spania po drodze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prom mamy co prawda na 10, ale wszystko wskazuje na to, że zdążymy na prom na 8 i powinni nas wpuścić, co nam pozwoli zaoszczędzić 2 godziny. Będziemy po prostu 2 godziny wcześniej, zamiast o pierwszej po południu we Francji, to będziemy o 11. A to jest już spory zysk, bo te 2 godziny to jednak kupa czasu, szczególnie jak się jedzie taki kawał drogi.
Now keep right to stay on M25.
No, planujemy się zamieniać z Anią, będziemy prowadzić na zmianę. Tak, młodzież nie wnosiła sprzeciwu, będzie spała w aucie. Więc no, zobaczymy, jak to będzie. Auto jest naładowane. A wczoraj naładowałem auto w Park Royal do 90%. Już męczy mnie to jeżdżenie po lewej stronie, ale też tak się przyzwyczajam, coraz bardziej to ogarniam. Tak widzę, że to co te 2 lata trzeba zrobić sobie praktykę, to wtedy to wychodzi coraz lepiej. 7:04 pokazuje nawigacja, że będziemy w porcie. Jak wszystko dobrze pójdzie, to powinniśmy na ten prom o godzinie 8 zdążyć bez problemu. Jest jakiś mały korek, tutaj widzę dwa nawet, takie maluteńkie koreczki. To co widzicie, takie pomarańczowe na tej kresce. Ale chyba nie będzie miało wpływu na naszą podróż. Dobra, jedziemy, zameldujemy się z portu.
3,5 mili do portu. Tak, auto przełączyłem na milę, żeby było łatwiej. Pokażę Wam numer, jak nie zapomnę. Jak wyjedziemy we Francji na ląd, to auto wyświetli komunikat, że reflektory zostały dopasowane do ruchu prawostronnego. Tam jak będziemy wjeżdżać do portu, to już nie bardzo będziemy mogli nagrywać, ale później po tych wszystkich kontrolach jeszcze tam spróbujemy coś nagrać, jak wjeżdżamy na statek. Pan nas wpuścił rzeczywiście na prom o godzinie 8, więc 33 jest tu. Więc mamy, słuchajcie, tu. Mamy, słuchajcie, 2 godziny zaoszczędzone. Czekamy. Żona się robi na bóstwo. Zmierzyła mnie wzrokiem morderczym. Zaraz będziemy wjeżdżać, znaczy zaraz. Prom ma odjazd o godzinie... Odjazd. Prom wypływa o godzinie 8, więc jesteśmy 2 godziny wcześniej niż nasz oryginalny plan i wyjazd. Ale udało się bardzo fajnie przejechać. Przede wszystkim udało się wcześniej wstać. Głównie dzięki temu, że spaliśmy przy otwartych oknach i jakieś auto uporczywie gazowało nam pod oknami, co nas dość skutecznie obudziło. Dobra, płyniemy w kierunku Roam Like at Home w sieciach komórkowych i płyniemy w kierunku prawostronnego ruchu, co jest chyba najfajniejsze, bo nie jest takie męczące jak ta jazda po lewej stronie. No, też wolałbym trzymać większą odległość od tego samochodu, który, bo to jest dość stromo, a umiejętności kierowców są różne. No, ten Kodiaq to chyba ma automatyczny hamulec, więc z górki się raczej nie stoczy. No, tam już widzę, ludzie się zasiedlili, już siedzą na tym. Wojtek, możemy pójść na tył, jak się zasiądziemy, to możemy pójść na tył, popatrzeć, jak się ładują jeszcze.
Dość stromo. I raz mi się zdarzyło podczas wjazdu na prom, że pani, która prowadziła samochód poprzedzający, auto uciekło. Dobrze, że nie bardzo. O, tu jest jeszcze mnóstwo miejsca.
Są zielone schody.
A tu są czerwone schody. Zobaczymy, gdzie będziemy parkować. No, proszę, odpływamy.
No ten chyba to wiesz, co zrobił.
Tak. Gościu z zapakowanym bagażnikiem dachowym. Może kiedyś się piloty w folię wkładało, no to tutaj pan sobie założył.
Zresztą się porwał już worek.
Tak, no bo wiadomo, jak jedzie szybko, to ten. No patrzcie, odpływamy. O, i gdzieś się alarm włączył, bo się auto buja. No i płyniemy. No proszę, żubrówka. O proszę, Tesla stoi tu, jedna. A prosili nie włączać silników. No dobra, to jest ten moment, w którym taki krytyczny, w którym nie włączyło się nagrywanie dźwięku, prawdopodobnie jakiś kabelek nie kontaktował. Wyjeżdżamy właśnie z promu. Zwróćcie uwagę na lewy dolny róg wyświetlacza Tesli. Tam za chwileczkę pokaże się komunikat o tym, że reflektory zostały dostosowane do ruchu prawostronnego. Tesla w momencie, kiedy wdrożyła reflektory matrycowe w oprogramowaniu, to Stało się możliwe sterowanie tymi reflektorami na podstawie GPS-a. Jak za chwileczkę zobaczycie, o, widzicie teraz ten komunikat tutaj, to jest właśnie informacja o tym, że reflektory zostały dostosowane do ruchu prawostronnego i nie musieliśmy kleić żadnych naklejek, niczego, nie oślepialiśmy nikogo. Po prostu samochód sam jak gdyby wiedział, w którym miejscu świata jest i odpowiednio dostosował reflektory. Rewelacyjna sprawa. Do tej pory w Skodzie to musiałem przestawić ręcznie. No tutaj samochód to zrobił sam. Bardzo, bardzo, bardzo fajny patent. Popatrzcie, wiatraki kręcą. Jest czysta energia do napędzania samochodów. I podczas tej podróży nie spaliliśmy grama za 1,5 kilometra w prawo. Podczas tej podróży nie spaliliśmy grama ropy. I węgla pewnie też nie, bo w domu przed wyjazdem naładowaliśmy się w 100% z fotowoltaiki. Potem za 800 metrów. Potem ładowaliśmy się na Ionity, który mówi też, że ma w 100% zieloną energię. A potem już na Tesli cały czas. I to w krajach, które mają zarówno elektrownie atomowe, jak i duży udział energii odnawialnej. Przejechaliśmy do tej pory 3407 km.
Za 300 metrów skręć w prawo, a następnie cel będzie znajdował się po lewej.
To jest kawał drogi, 3400 i zużyliśmy pół megawattogodziny energii ponad. Tu jest jakieś wejście, znaczy jest jakiś kod do wejścia, zobaczymy. Zobaczymy tutaj, o, to są V2, a tu mogą być V4, V3. Czy tak, czy nie? No nie, nie, tak, oczywiście, tu jest 250 kW, proszę bardzo. Więc możemy sobie tutaj skorzystać z szybkiego, bardzo szybkiego ładowania. Wojtek odpala stoper, a my tutaj się zatrzymujemy. Nie wiem, Becia, tam dasz radę wyjść? Tak, spokojnie, nie?
Proszę, mamy V3. Auto się rozpoczyna ładowanie. 14 minut do kontynuacji podróży. Myślę, posiedzimy trochę dłużej. Ustawimy sobie limit na 80%. Niech się ładuje. Są raz, dwa, trzy, cztery V trójki i dużo więcej V2. A oprócz tego są tu jeszcze malutkie ładowarki również Tesli, Destination Chargery. O, żebym się nie zabił. Takie pewnie dla mieszkańców hotelu, czy tam gości hotelu bardziej. Czekaj, musimy czekać, aż dzieciaki wylezą. Halo, żona.
Elo.
Jak tam?
Dobrze.
19.
19 minut, ledwie żeśmy zdążyli zjeść. Znaczy nie wszyscy jeszcze zdążyli zjeść drugie śniadanie. Zasadniczo już możemy jechać. No i tyle. Weszło 37 kWh. Jest hotel, który udostępnia toalety. Jest restauracja. Restauracja, z której nie ma szans skorzystać, bo ładowanie trwa zbyt krótko. Szukam śmietnika, żeby... A, tam jest śmietnik. O, a tu na drzwiach hotelu jest informacja dla kierowców Tesli, którzy się zatrzymują na ładowaniu. A mówi mniej więcej tyle, że kiedy drzwi są zamknięte, budynek jest dostępny z kodu, który jest w systemie nawigacyjnym. I tu należy zobaczyć, gdzie jest ten kod. O, właśnie. I tyle. I teraz, o właśnie. I teraz następne ładowanie będzie w Bochum, w Zagłębiu Ruhry, potem Kassel, w Nossen. Pewnie będziemy spali trochę, bo podróż daleka. Na razie pokazuje, że w domu będziemy 5:45 rano. Nikt o normalnych zmysłach nie da rady być tyle przytomny, więc tak. Jadę do Kleve, potem do Dortmundu. Wyjadę na drogę numer 44 i tu Ania pewnie przejmie już stery i będzie cisła dalej. Dramat, słuchajcie. Spaliśmy tutaj. Jakaś stacja benzynowa.
W okolicach nie wiem w sumie czego. Dziewczyny jedzą śniadanie. Minęły 24 godziny od czasu, jak żeśmy wyjechali z Londynu. Trzeba się było po prostu zatrzymać. Drzemnęliśmy się w aucie. Auto w trybie camping sobie poradziło dość dobrze. Aczkolwiek 4 osoby na siedząco w takim małym autku specjalnego... Tak, no 4 dorosłe osoby, tak.
No wiesz, Wojtek wielkością robi za dorosłego.
Jak? Wyspałaś się? Średnio.
No chyba. Już lepiej jest.
Wyspałaś się?
Nie bardzo, ale jednocześnie wiem, że mogę spać jako pasażer, więc to mnie pociesza bardzo mocno. Głównie problem był, co zrobić z nogami. Ogólnie nie polecam.
Nie dało się odpiąć.
No, gdyby dało się tak poukładać, gdzieś schować na półeczkę, to byłoby lepiej. Ale ogólnie mówi się trudno i płynie się dalej. Hakuna Matata.
No właśnie.
Pantarej i takie tam.
Także jedziemy zaraz dalej. Auto się ładuje od 10 minut chyba, czy od 12. No zaraz już do Polski. Do domu mamy jakieś 6 godzin jazdy. Trzeba jechać. Będziemy się zmieniać za nią. Najpierw ja jadę, potem się zrobi jaśniej i przyjemniej to. To pojedzie Ania.
Wiatraki budzą się o świcie.
Dawno nie jechałem taką długą trasę bez przerwy. No i co się okazuje, no. Ci, którzy robią po 1000 kilometrów spalinówką, no nie zazdroszczę im. My jesteśmy w podróży od wczoraj, od 4 rano. Co prawda spaliśmy jakieś 5 godzin w samochodzie gdzieś tam na tym, ale no nie jest to komfortowe. No, że po prostu nawet mimo dwóch kierowców to jest bardzo, bardzo męczące. Więc nie polecam. Jednak warto wziąć hotel i się przespać. No, tak czy inaczej, auto znów naładowane. Zjedliśmy, teraz robimy przerwy co 100, 100, 100 kilkadziesiąt kilometrów ze względu na zmęczenie i żeby się przesiąść, zamienić. Jesteśmy w Nossen na Superchargerze. Co tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem stanowisk.
V2, czyli 150 kW i 250 kW, dwie Teslowe ładowarki i są tu jeszcze Allego, one są chyba po 300 kW, nie? Tak, 300 kW tutaj widać, o. 300 kW i też kolejek nie ma. No ja wiem, że jest okrutnie rano, które jest 7:46. No podróż już nam się ciągnie, bo to już jest tak, że jedziemy tam po 100-150 km, przerwa i zmiana kierowcy, bo zmęczenie jest bardzo duże. Więc tak to wygląda na teraz. Do domu jeszcze kilkaset kilometrów. No, trzeba dokulać się powolutku. No, także pozdrawiam wszystkich tych, którzy są w stanie robić 1000 kilometrów na strzał. Bo jak wam przyjdzie zrobić 2000 kilometrów, tak jak my jedziemy, tam 1000 chyba 600 z Londynu, no to już nie będzie tak lekko. Po prostu trzeba się zatrzymać i odpocząć. To już fizjologia człowieka jest taka, a nie inna. No okej. Ja nie wiem, jak Ania to robi, ale na autostradzie ma zużycie rzędu 13,9 kWh na 100 km. Także jest całkiem nieźle. Jedziemy, nie pojedziemy pewnie na to Ionity, bo bez sensu.
Za dużo zostało.
Jest za dużo prądu, tak.
Mogę jeździć samochodami elektrycznymi jako kierowca
Tak, zawodowy.
zawodowy.
Pojedziemy sobie, przesiądziemy się tam w tym Zgorzelcu. Myślę, pojedziemy sobie na Kostomłoty, a jak nie będzie miejsca na Kostomłotach, to też nie będziemy czekać tam przy A4. Jest co mop stacja ładowania, więc prądu nam nie braknie. Bez sensu, żeby się ładować przy 50, przy połowie tego baterii. Że za 20 minut przesiadka. Już będziemy w Polsce. To jest która? Czekaj, jest 9:00. Wyjechaliśmy o 5:00 wczoraj. Przed 5:00. To jest 20, 30 godzin, tak? 28 godzin? Tak. Już nawet liczyć nie umiem teraz. To jedziemy na najbardziej oblegany supercharger chyba po Katowicach.
Za 2 km. Skręć w prawo, a następnie cel będzie znajdował się po prawej.
W Kostomłotach. W Kostomłotach 4 stacje przy autostradzie A4 i tu zazwyczaj zawsze są korki i kolejki. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało. Tesla mówi, że no jest zajęty w tej chwili. Nie musielibyśmy się tutaj ładować, na A4 jest mnóstwo innych stacji ładowania. No, ale to wam pokażę, jak te korki wyglądają. Przede wszystkim zobaczymy, ile będziemy czekali. Wiecie co, dramat. Jest 13:48, dalej stoimy w korku na A4. Przejechaliśmy całą Europę, calusieńką. Tak, machają tam wszyscy. I stoimy w korku na A4. Tu operator przejmuje. I to jest trzeci korek na A4. Dwa żeśmy minęli przez jakieś opłotki. Teraz byliśmy zjeść obiad, ale nie chichrajcie se, bo nie ładowaliśmy się, bo nie ma takiej potrzeby, ale byliśmy już głodni i zmęczeni. Jesteśmy w podróży od wczoraj, od godziny, no, 4:30 rano. Z krótkim spaniem na stacji benzynowej gdzieś w aucie. No i te ostatnie kilometry, no jakoś wybitnie nie wchodzą. Po prostu wybitnie nie wchodzą. No, jedziemy do domu. 4603 km. No ja pewnie jutro dogram resztę. Takie podsumowanie. 4603 km przejechane. Autem na baterię. Całkowity koszt pewnie jakieś 120 zł. No plus prom, ale to bez względu na rodzaj samochodu prom trzeba opłacić, także tyle. Do jutra, w sensie jutro pewnie zrobię podsumowanie, bo dzisiaj już nie mam siły ani ochoty na nic.
No dobra, tak jak obiecałem, pora na małe podsumowanie. Od wyjazdu z domu przejechaliśmy 4687 km i zużyliśmy 750 kWh. Przy średnim zużyciu energii raptem 16 kWh na 100 km. Jesteście pewnie ciekawi, ile cała ta wycieczka kosztowała. A więc tak, na Ionity w Zgorzelcu po drodze do Wielkiej Brytanii zapłaciłem 113 zł i 14 groszy, a następnie w sieci ładowania GridServe, żeby tak naprawdę sprawdzić, jak to działa, wydałem 14,35 funta. I tak naprawdę to były całe koszty dotyczące, można powiedzieć, paliwa, czy energii elektrycznej do samochodu. Tak jak wspomniałem na początku, mieliśmy darmowe bony na 5000 km po tej wycieczce, ponieważ jechaliśmy dość oszczędnie, szczególnie Ania prowadziła bardzo oszczędnie. Udało się zużyć tylko 3,5 tysiąca kilometrów w tych bonach, więc 1,5 tysiąca kilometrów jeszcze zostało. Tak wyglądała nasza wycieczka. Jeśli podobał Wam się materiał, to oczywiście dawajcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrybowania kanału. A ja zostawiam Was z widokami zamku na Holy Island z drona. Do usłyszenia znowu wkrótce gdzieś z trasy, myślę. Na razie, trzymajcie się, cześć.